Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek ze Skyrima i jesteśmy w podróży, by odzyskać kostur dla Entira. Przy okazji przechodzimy przez Helgen, więc...
O!
Więc będzie zabawa z bandytami. Co? Nieważne. Przy okazji myślę, że dobrym pomysłem byłoby użyć jasnowidzenia, które każe mi wracać. Zaje fajnie. Jakim cudem jasnowidzenie każe mi wracać? Jak to jest ta droga? Aha, bo mam... Tak. Mam dwie misje. Prośba Odmunda, to jest to, co chcę zrobić. Do którędy ja mam niby iść? E, nie, nie wierzę. Ja sądzę, że to tędy trzeba przejść, więc tędy pójdziemy. Tutaj są też bandyci, z którymi trzeba będzie się zająć, a tam są gromowładni. E, gromowładni na pewno... Cóż... Zakładam, że będą się chcieli pobić.
Fus! Pokaż, co potrafisz.
Bum. Bum. Ktoś jeszcze podchodzi? Halo? Zapraszam. Zapraszam. Ktoś tu idzie. Okej, nikogo, nikt więcej tutaj nie podchodzi na ten moment. To sobie przeszukajmy tych bandytów. Topór bojowy. Uuu, całkiem nieźle. Nie żebym jakkolwiek się bał tego, tego czegoś. Ale zastanawiam się, co jest tam. I tam. Hmm, to jest dobra rzecz. W którą stronę pójdziemy?
Mam cię.
Mam dwie możliwości. W ogóle gdzie jest Lidia? Lidia, halo? Cześć Lidia. No dobra. O, dzień dobry.
Teraz ci odpłacę!
Headshot, a nie headshot. W rękę dostał.
Dalej! No dalej!
Okej, jednego mniej. Skąd oni przychodzą? Tu jest...
Skyrim należy do Nordów!
Oni są wszędzie wokół. I tyle mogę powiedzieć. Śnieżny lis. Zobaczymy, którędy będzie się dało przejść oczywiście. Orkowe strzały, złoto. Musimy znaleźć przejście tam na drugą stronę. Palone zwłoki. Uuu.
Gdzie jesteś?
Ci to nie są zbyt przyjaźni. No dobra.
Mam cię!
Mogę z tobą skończyć?
Dzień dobry. Dzień dobry. I dzień dobry.
Zwycięstwo jest twoje. Poddaję się.
Poddaje się, a wyciąga strzałę, no. Jak się poddajesz, to nie wyciągaj kolejnej strzały, bo dostaniesz w papę. Okej. Weźmy sobie tutaj. Znamy dobrze te miejsca.
Tak, wyjątkowo dobrze znamy te miejsce. Teraz zobaczmy, którędy można by przejść. No właśnie, tam jest ten dwór. Bandyci są tam. Którędy ja przechodziłem, że ja tędy przechodziłem i było w porządku. Powinienem skoczyć na mur, zdaje się. Jałć, jałć. Tam jest ten dom. Okej. Zatem chyba wszedłem nie tędy, co trzeba.
Ze mną się nie schowasz.
Chodź, Lidia.
Kto tam?
Spróbujemy ominąć mimo wszystko Helgen, albo przejść nieco okrężną drogą. Nie da się. Ja powinien gdzieś zboczyć z drogi w innym miejscu? Albo nie? Wydaje, że tego wcześniej tutaj nie było, no. I teraz nie mogę przejść. Jaki kanał? Muszę wejść na wieżę. Muszę tędy przejść, no.
Hańbisz własną racę!
Coś trzeba wykombinować. Założę się, że jest gdzieś przejście. To je znaleźć trzeba. O, spalone zwłoki kolejne. Dobrze. Jak przejdę tędy, to będzie w porządku. Nie jestem pewien. Chyba tak. O, dzień dobry.
Słyszę. Poradzę sobie z tobą.
Fus? Ro!
Bandyta Banita i pała się magią. Ciekawe.
Śmierć jest przereklamowana.
Śmierć jest przereklamowana. Bum, umarła. Okej. Okay. <laughs> Buch. On jest chyba jakimś silniejszym bandytą.
Fus? Roda!
O, cześć Lidia, przyszłaś tutaj, jak miło. Jak miło, że tu jesteś.
Hańbisz własną racę!
Hmm, zgodzę się, nie jest zbyt silny.
Już! Tylko na tyle cię
Chociaż wcześniej zapewne inaczej bym mówił.
Nordowie!
Uf.
Nigdy się nie cofają!
Prawdziwy nordowy się. Jesteś bandytą, a nie prawdziwym nordem, co ty? Czy jest jakaś różnica? Może być jakaś różnica między jednym a drugim? Hmm, to jest... To jest pytanie. Dobra, bandyta, dzień dobry, mikstura uzdrowienia, klejnot duszy. Nic specjalnego.
I ty śmiesz nazywać się Nordem?
Lidia.
Zatknę twą głowę na moim murze!
Kolejny bandyta.
Fus? Roda!
To poszli obaj. Jednemu i drugiemu się zginęło. Ten dostanie strzałę, zaraz zginie.
Zwycięstwo jest moje! Aż zajrzę do twojej
O, tamten dostał w łeb.
Mogę z tobą skończyć?
Zostaliśmy rozbici!
No, zdecydowanie zostali rozbici.
Odwrót! Żeby tylko mieć... Dość!
Czego ty chcesz? Zgiń. To mnie to, że się poddajesz. Ja tędy idę. Bandytów nie zdzierżę. Oni tutaj mają dobre miejsce, bo jeszcze... Hmm, roz, rozbite miasto całe, nie? To mają obudowę, wszystko mają, dobra. Mniejsza o to. Hmm, czy ja tutaj chcę wchodzić? Chyba nie chcę tutaj wchodzić. Wychodzimy stąd. Wątpię, że tutaj będę częściej przechodził, więc jak już będę przechodził, to po prostu bandytów się zabije i tyle ich będzie widać. Naszym celem, nasz cel jest gdzieś tam. Tam jest chyba brama, nie? Więc zapewne to tą bramą muszę przejść. Czy mogę ją? Mogę ją otworzyć, ale muszę wykorzystać moją umiejętność otwierania zamków. Bum. Nawet jeden wytrych nie poszedł. Dzień dobry. Oj, idziemy. Dalsza droga jest już w miarę prosta. Zdobyłem cały gród od bandytów. Moje strzały, lodowe kolce. Lodowe kolce lubimy. Teraz idziemy tu czy tu? Myślę, że tu. Nawet jeżeli nie wygląda, to może być droga bardziej w górę. Jeżeli oczywiście obejdziemy tą górę, tak? O mnie teraz smok nie zaatakował. Bo jestem w miejscu, w którym wszystko może się wydarzyć. Jaskinia. Tam jest jaskinia, a tam jest droga w górę. Do jaskini nie idziemy, idziemy w górę oczywiście. No widzicie, jest droga w górę, o której mówiłem. Bardzo dobrze. Mnie to cieszy. Lidia, idziesz? Idziesz, ale się nieco... Nieco ci z tym schodzi. To jest normalna droga właściwie. Bo jest tu normalna droga. Okej, gdzie dalej? Tak, chyba będziemy musieli wejść do tego sanktuarium.
Ponieważ tak mówi mi misja i powinienem iść tędy, zdaje się. O, ciekawe, czy w tym sanktuarium znajdziemy nieumarłych. To jest dobre pytanie. Ponieważ jeżeli znajdziemy tam nieumarłych, to będę mógł przetestować czary od Izargo. I Lidię trzeba będzie zostawić z tyłu. To już zobaczymy. To już jest coś, co wyjdzie w praniu, że tak to ujmę. Tylko najpierw powinniśmy się tam dostać. Jestem niemal pewny, że muszę wejść wysoko, żeby tam zajść. Okej. Co to jest? Ruda Orichalcum. Orichalcum nie jest jakoś mi potrzebne. I tak samo chyba ta droga nie jest najlepsza. A tu jest smoczy kurhan. Ehe. Tylko trzeba zaczekać, aż jakiś smok się z tego wykluje. Wykluje i zechce zrobić bałaganu. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że tak nie będzie, ponieważ jestem nieco zajęty. Chyba mam smoczą duszę. Mam smoczą duszę w ogóle, którą mogę wykorzystać? Mam jedną smoczą duszę, którą mogę wykorzystać, więc to, co powinien znaleźć, to jaskinię, w której mogę znaleźć smocze słowo. Przynajmniej to by mi bardziej odpowiadało. Hej, co tam jest? Co tam się znajduje? Jakaś wioska, ale miejsce, do którego idziemy, powinno znajdować się mniej więcej tam. Poproszę mojego patronacha, poproszę o osłonę i poproszę o wejście do jaskini. Mag bojowy. Co to ma być? Umieraj, żeś pan, boś mi niepotrzebny. Ale masz ametyst, ametyst, to ci wybaczę. O, laboratorium alchemiczne, szata do ładowania. Wątpię, że ta szata jakkolwiek będzie mi przydatna, ale to jest zdecydowanie miejsce, do którego chcemy wejść, tak? Tak, Lidia, jesteś tu, jesteś tu. No to wchodzimy. To się będę ograniczał. Po prostu tam wejdźmy. Znajdźmy ten kostur, którego mamy. Mamy zdobyć.
Mam cię dosyć!
No, zgiń. A on mnie nie zabił, skubaniec, tak. Wybiegł na mnie i nic nie mogłem zrobić. Ciekawe to rzeczy, to wyglądało jak pułapka. Ten tir coraz mniej mi się podoba. Przeszukaj kufer. No duszy i złoto, okej. I dalsza droga powinna być mniej więcej tam. Co to jest za miejsce? Naprawdę coraz mniej mi się to podoba. No dobra. W sumie ładnie tu, ale muszę uważać na runy. Będę musiał obserwować ziemię. Ponieważ zginę, jeżeli tego nie zrobię. <laughs> Umrze mi się i to dość solidnie. Okej, dzień dobry. Tam jest dalsza jaskinia. Zobaczmy na mapę tego miejsca. Idziemy w dobrą stronę. Dobra, trochę ich tutaj zaraz będzie. Czy będą szli ścieżką? Jak będą szli ścieżką, to trochę im się to nie spodoba. Chyba jednak nie będą szli ścieżką. Tak mnie zobaczyli, no cóż. Okej, jest w porządku. Lidia już ruszyła do ataku. Mój Atronach zresztą także.
Teraz ci odpłacę! Że masz jakieś szanse?
Oczywiście, że mam szansę.
Zdychaj do diabła!
Ty, ty nie masz szans. No zgiń już. Bardzo dobrze. Mój Atronach zrobił robotę.
Fus? Roda!
Okej. Teraz się stało zabawie. Ups. Strzała w kolano. Strzała w brzuch i strzała w głowę. Czemu jeszcze nie żyjesz? Czemu jeszcze żyjesz?
Skończyć!
Jakim cudem to przeżyła? Dalej żyje.
Zabiję cię z radością.
Oczywiście, że z radością mnie chcesz zabić, ale zginiesz ty. Okej, orkowa strzała. Nie podoba mi się to, że jakim cudem to lis mnie atakuje. Ała, to go bolało. Nie bolało, zginął naprawdę szybko, nie? Zginął super szybko, a tam są jakieś zwłoki. Kolejny mag. Ten lis, liścia skóra. Kubka popiołu, kurza pierś. E... Okej, a co z obowiązowiskiem? Ruda korundu. Uświęcona błasze, buty skradania wezmę, bo wydają się drogie. No dobra, i to jest wszystko? To jest wszystko. Kto tu widział w takim miejscu urnę pogrzebową? I tutaj jeszcze inną urnę, okej. Dobra, czy my idziemy tam, czy tam w dół? Zobaczmy najpierw, co jest tam na dole. Coś mnie korci, żeby tam zajść, ponieważ to może być po prostu miejsce, w którym są jakieś rzeczy do wzięcia. Pająki. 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 Jeden zginął, drugi też zginie. Kolejny zginął. To jest gniazdo pająków. Okej, kończy mi się magia, to mi się nie podoba. Mimo wszystko wciąż nie mam jej wystarczająco. Szkoda, że regeneracja magii nie działa podczas strzelania, podczas jej używania. Okej, pająki pokonane. I mimo, że ta regeneracja, teraz nie mogę mówić, że mam małą regenerację, bo jest duża, to i tak nie jest wystarczająca. O, skrzynka. Dzień dobry. Buty wyciszenia. Yy, przyznam, one nie są złe.
Okej, to już jest bydlak. Załatwić bydlaka, poproszę. Mój Atronach powinien sobie poradzić. Idzie spokojnie. To jest bydlak.
Zabiję cię, jeśli będę musiała!
No, to nie tak, że zabijesz, jeżeli będziesz musiała, tylko musisz go zabić. Okej. Tak, podwójne rzucanie czarów. Będziemy go ogłuszać lodowym kolcem. To Lidia będzie mniej obrywać.
Draśnięcie!
I dla niej, i dla mnie to będzie dobre.
Pokaż, co potrafisz.
Dobra, zabijmy go w końcu.
Teraz ci odpłacę!
Lidia, dasz radę, wierzę w ciebie. Także się postaram.
Niech cię szlag!
I pająk zginął, jak miło. Jeden pająk mniej. Dobra, zregenerujmy się tu nieco. Ponieważ mimo wszystko jest tu roboty. O, jest. Hmm, dalej gdzieś są wrogowie, oni są tam. Okej, ci mnie na tyle nie interesują. To jest po prostu większa ilość pająków. No tu tyle pająków. To całe gniazdo trafiłem, na pewno. Na pewno całe gniazdo trafiłem.
Mam cię do...
A mój Atronach też się zajął czymś.
Skyrim należy do Nordów!
Okej. Co to jest? Mag bojowy. Prawda? Z pająkami się spiknęli? To nie jest dobra informacja. To znaczy, że mam tutaj zabawę z pająkami i z magami. A
Proszę, odetnij mnie.
kim ty jesteś? Jesteś mrocznym elfem. Okej. Rzucę na siebie osłonę, przywołam nowego Atronacha. I faktycznie odetniemy cię.
Proszę, odetnij mnie.
Już to zrobiłem. Dzień dobry. Chcesz porozmawiać?
Dziękuję za wydostanie mnie z tarapatów.
Też się cieszę.
Sabat Basznaga wypędził mnie i zostawił tutaj na pewną śmierć. Nikt nie jest w stanie przeżyć zbyt długo z pająkami.
E, przeżyła się, w porządku.
Proszę, możesz mi pomóc się stąd wydostać? Jak będzie czysto, spróbuję uciec.
Jest czysto.
Krąg magów Bashnaga.
Okej.
Mieszkamy, to znaczy oni tu mieszkają. Dali mi jasno do zrozumienia, że nie jestem tu już mile widziana.
Jesteś nekromantą?
Tak, ale nie próbuj prawić mi morałów w tej kwestii. W dawnych czasach nie musiałabym pobierać takich nauk w tajemnicy.
Okej.
Czuję się lepiej, ale klątwa Bashnaga będzie działać przez wiele tygodni.
Czym jest ta klątwa?
To nie są jacyś delikatni magowie z akademii.
Okej.
Bashnag posiada umiejętności uczonego i umysł wodza. To niebezpieczna gromadka.
Mogę ją rozbić?
Chociaż jeśli chcesz w spokoju zgłębiać tajniki nekromancji, to akurat idealne towarzystwo.
Um, co cię sprowadza do pękniny?
Moja córka została wysłana do tamtejszego sierocińca, gdy oskarżono mnie o nielegalne uprawianie nekromancji.
Okej.
Nie miałam wyboru. Wtedy dołączyłam do Bashnaga, ale myślałam o Saveli każdego dnia.
Dobra.
Więc wymknęłam się, mając nadzieję, że ją odnajdę. Tyle, że ona zniknęła.
Ona kogoś szuka. Okej.
Została przeniesiona do innego sierocińca, adoptowana, albo... Nie wiedziałam, co zrobić, więc wróciłam, mając nadzieję, że nikt...
Okej.
W tej chwili jestem za słaba. Tu pająki, tam sabat. Nie wyjdę z tej jaskini żywa.
Okej, więc chodź ze mną. Mi to pasuje. Idziesz? Właśnie, ona idzie z nami, czy nie idzie z nami? Chyba nie idzie. Okej. Dasz radę się stąd wydostać?
W tej chwili jestem... Bashnag mnie przeklął. Nie mogę teraz rzucić żadnego zaklęcia, by ratować własne życie. Zaczekam, aż droga na zewnątrz będzie bezpieczna. Dziękuję. Jeśli uda mi się odnaleźć córkę, będzie to twoja zasługa.
Droga na zewnątrz jest bezpieczna, więc... Chyba że idziesz inną drogą, ale tak, w tamtą stronę jest bezpiecznie. Być może spotkamy ją ponownie. Więc zwiedzamy dalej. Zwiedzamy dalej. Jaskinia wydaje się ciekawa. Wydaje się, że tutejsi magowie będą nekromantami. Tam jest nasz cel tak w ogóle. A tutaj nie ma nic. Czy to była jakaś ścieżka dziwna? Przykro mi, ale zginęło ci się. <laughs> Haha. Okej, jeden mniej. Kim on był? Czy to będzie ta słuszna droga, czy nie? To jest dobre pytanie.
Okej, jej pomogliśmy uciec, jest w porządku. Więc więcej chyba nic tam nie będzie. Tak, więcej nic tam nie będzie. Bardzo dobrze. Tam jest nasz cel. Tutaj nic nie ma. Liczyłem, że coś się tutaj znajdzie. Okej, poszukajmy naszego celu. Ach, mój Atronach się tym zajmie.
Tę zabawę.
Basznak.
Co robisz?
To jest szef.
Jesteśmy po tej samej stronie.
Lidia, spokojnie, przeżyjesz.
Dość! Koniec! Fus!
Koniec? Co ty? Ja się dopiero rozkręcam. Ja mam zmniejszoną regenerację magii, czy mi się wydaje? Kamień maga.
Teraz ci odpłacę!
Właśnie, musimy znaleźć kamień, który mi da zwiększoną ilość magii. Wiem, że coś takiego jest. Dobrze będzie go w końcu znaleźć.
Fus!
Ogłuszony.
Sukin! Dość! Oddaję!
Nie będziesz mnie za jakimś sukinem nazywał. Po prostu zginiesz. Okej. Kostur zombie. Czy to jest to, co szukaliśmy? Okej. Nic specjalnego. Sztuka magii wojennej. Przeczytajmy to. I rękawice pomniejszej alchemii. Lepsza alchemia. Okej. Nic specjalnego. Nie. Kostur, który to jest, to jest to. Wielki kostur roku. To jest ten sam kostur. To jest dokładnie ten sam kostur. Czcigodny elfi łuk. Krasnoludzki łuk płomieni. To jest coś, co damy Lidii. Lidia, mam coś dla ciebie.
Wciąż tu jestem. Będę dźwigać twoje ciężary.
Coś, co mi się nie przyda, ale ty będziesz zadowolona. Ty masz łuk wyssania czaru, który już nie jest zbyt dobry, ale krasnoludzki łuk płomieni to jest dla ciebie idealna rzecz. Tak samo te strzały. Też sobie weź. A resztę się sprzeda. Okej.
Ty przodem, ja za tobą.
Całkiem dobrze to wyszło. Teraz mogę stąd wyjść bezpiecznie? To wszystko, co tutaj było. Mm. Okej, zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić, więc faktycznie wyjdźmy sobie stąd. Hehehe, mam jeszcze zabawę. Przeszedłem dołem, tam gdzie były pająki. A teraz wchodzimy na górę, tam gdzie są ludzie. Ojejku. Dzień dobry. Ach, nikogo tutaj nie ma. I dzień doberek, ale bez żadnego...
Żadnego większego powitania chciałem powiedzieć, no ale jednak ktoś tutaj był. I tu jest laboratorium alchemiczne. Kolejne już. Sporo ich tutaj. A czy to nie jest miejsce, które już tutaj znamy? Zdaje się, że to jest miejsce, które już tutaj znamy. Zatem wychodzimy stąd. Czyli droga górą była znacznie szybsza, ale dołem dało mi to znacznie więcej doświadczenia. W ten sposób to zróbmy, znaczy w ten sposób to zostawmy. Znajdźmy drogę wyjściową. Okej, no i wyszliśmy. W takim razie będziemy wracać do Akademii, zdaje się. Zatem na ten odcinek to będzie na tyle. W następnym odcinku spotkamy się już w Akademii Zimowej Twierdzy, ponieważ tam będziemy podróżować. Hmm. Po drodze spróbuję złapać jakieś miejsce z nieumarłymi. Albo nie. Albo nie będę robił czego między odcinkami, ponieważ to byłoby dziwne. <laughs> Nie ma misji między odcinkami. Ale podróż do Zimowej Twierdzy właśnie tak się odbędzie. A na ten odcinek to wszystko. Ja wam dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam was do subskrypcji kanału oczywiście, zostawienia łap w górę, jeżeli wam się film podobał. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku ze Skyrima. Cześć!